Dzisiaj to ja rozpoczynam vlogmas i ogólnie wyszedłem na dwór, jest zimno bardzo, żeby Angelika nie słyszała, budzimy ją dzisiaj naleśniczkami, zobaczymy, czy mi wyjdą, robię pierwszy raz.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.
Naleśniczki z nutellą i bananami. Żeby była gruba, żeby nikt jej nie chciał, tylko ja. Witamy w mojej kuchni.
There's a chill in the air, so crisp and so fresh that Frosty himself would be proud. There's a cheer everywhere for times drawing close when loved ones and friends gather round. It's a feeling of joy in every girl, every boy, knowing Santa soon will be here. It's the time, what a time.
Mój Lukuś się tak starał zrobić mi naleśniki i patelnia się popsuła, olej mu się wyprysnął. <laughs> I przyszedł do mnie i powiedział, że kuchnia rozwalona. Kociu, nie denerwuj się, każdy ma taki dzień.
Zrobię jeszcze raz.
Dobrze. Patrz.
Dobra, nie patrz.
No już nie patrzę, pokaż patelnię, jak wygląda.
I że nieudane naleśniki.
O Boże, gdzie jest rączka? Ja nie wiem, jak to się...
The most magical time of year. See the lights, how they glow on trees as it snows, as shoppers fill up every street. Faces full of surprise and such twinkling eyes on every
Nie patrzyłam. Mogę? Otwieram. Uuu, Puffy. A co to jest? Cynamon?
Spróbuj.
Pewno.
Spróbuj z czekoladą dużo.
A co to jest za czekolada?
Spróbuj.
<laughs> Czekoladki?
Lindt.
Czuję.
meet. It's the time we all know, no matter how young or old, we're magically filled up with cheer. It's the time, what a time, the most magical time of year. There'll be cookies and cakes and paper snowflakes and songs to be sung every day. There'll be ribbons and bows and a shiny red nose leading the man on his sleigh. By the warmth of the fire, we'll sit and admire the stockings all filled up at last. Decorations of old glitter, silver and gold, bring back memories of the past. It's the time we all know that our love will always flow to the ones that we hold so dear. It's the time, what a time, and it's finally here.
Właśnie w metrze i jedziemy do domu.
The most magical time of year.
Zobaczcie, jak fajnie wygląda, jak się z metra wyjeżdża na Świętokrzyskiej. Takie gwiazdki, ale jest jeszcze jedna stacja, na której jest mega długie są te schody, prawda? Jakie to jest?
Metro, no.
Kopernika? Tam jest po prostu super, bo tak długie są schody i właśnie też są takie światełka.
Centrum.
Co ty tutaj sama robisz? Co? Ilu, chodź!
There'll be cookies and cakes and paper snowflakes and songs to be sung every day.
Widzicie, tutaj w pokoju postawiłam sobie stojak, na którym trzymam koszulki z mojej kolekcji, także zostawię Wam link w opisie, będziecie mogli sobie zajrzeć i kupić moją koszulkę. Tutaj mam bluzę, czarny kolor, troszeczkę tego na stronie jest, więc zapraszam do opisu. Jak widzicie, kuchnia już jest pięknie wysprzątana. <laughs> Powiem Wam, że trochę mi to zajęło, bo Luka dzisiaj tak nabałaganił, ale kochany jest, starał się, chciał mi zrobić przyjemność, śniadanko, obiad, udało mu się, także super. Zaczynamy Vlogmas, dzień 9. Wczoraj troszeczkę mało materiału Wam nagrałam, dlatego dzisiaj postaram się to nadrobić. Jestem niepomalowana, idę właśnie na zabieg do Make My Dream, także zapraszam Was do oglądania.
Nestled under a knitted afghan, engaging in a kiss, wrapped up for the holiday, just like a Christmas gift, carrying on tradition, watching It's a Wonderful Life, waiting in a warm embrace for Saint Nicholas tonight. On this old-fashioned Christmas, decorations all around, carolers are singing, making joyful sounds. Oh, the lights, how they glimmer, snow is coming down. It's just like Christmas in a Thomas Kinkade town.
Już jestem po zabiegu, miałam zabieg dotleniająco-odżywczy i zabieg robiła mi kosmetolog Ewa Olczak. Także jeżeli chcecie wbić do Make My Dreams, to macie minus 10% na hasło Andziaks. Także Was zapraszamy z Kiciusiem. Ja już się zaopatrzyłam w mój bon prezentowy od Make My Dream na zabieg dla bliskiej mi osoby, także również możecie z tego skorzystać. Jesteśmy właśnie w Pobyku, przyszliśmy na burgery. Kolejny vlog i kolejny raz Luca je.
Nieprawda.
<laughs> To prawda. Ja mam cheeseburgera, a Luca ma jaki?
Salsa mango.
Salsa z mango. O Boże, jak to wygląda super. Czajcie, normalnie mango ma w burgerze.
Normalnie mango.
Mniami. Dobra, ta sałatka to jest zawsze.
<laughs> Mój ładniejszy, nie? A.
Oh, what fun it is to ride.